Tuska. Panie premierze, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, panie premierze, drogi Ulfie, przyjacielu. Bardzo się cieszę, że mogę gościć Ciebie dzisiaj tu w Warszawie. Pogoda jest taka polsko-szwedzka, ale jak wiesz, temperatura relacji między nami jako ludźmi, jako przyjaciółmi, ale przede wszystkim między naszymi krajami jest bardzo, bardzo ciepła. Potwierdziliśmy dzisiaj w czasie naszej długiej rozmowy, że łączy nas praktycznie wszystko, jeśli chodzi o zdarzenia, jakie towarzyszą nam od wielu miesięcy. Polska i Szwecja oba kraje są w awangardzie tych najbardziej zaangażowanych, jeśli chodzi o pomoc Ukrainie. Rozmawialiśmy długo o potrzebie zacieśnienia współpracy obronnej, militarnej, zarówno w Europie, pomiędzy wszystkimi krajami członkowskimi, jak i bilateralnie między Polską a Szwecją. Mamy już długą tradycję współpracy. Łączy nas zarówno geografia, Bałtyk to nasza wspólna odpowiedzialność, jeśli chodzi o bezpieczeństwo tego regionu, ale łączą nas także poglądy. Mamy dokładnie tę samą opinię na temat agresji rosyjskiej na Ukrainę, potrzeby pomocy dla Ukrainy, potrzeby utrzymania więzi transatlantyckich. Nie wiemy, jakie będą scenariusze w najbliższych miesiącach po obu stronach Atlantyku, jeśli chodzi o wyniki wyborów, ale wiemy jedno, że Europa i Stany Zjednoczone i szerzej cały Pakt Północnoatlantycki muszą być bardzo solidarne, odpowiedzialne i działać ramię w ramię. Nie ma tutaj miejsca ani przestrzeni na jakiekolwiek wątpliwości czy nielojalności. Potwierdziłem jeszcze raz, ale nie muszę tego robić, pełne wsparcie Polski dla aktywnej obecności Szwecji w NATO. To była jedna z najlepszych wiadomości, jakie usłyszeliśmy tu w Warszawie. Wasza decyzja o przystąpieniu do NATO. I to daje nam wszystkim też poczucie i większego bezpieczeństwa, większej solidarności.
Współpraca między nami także w ramach NATO to coś bardzo, bardzo obiecującego. Cieszę się, że wymieniliśmy także konkretne uwagi dotyczące naszej współpracy, jeśli chodzi o przemysł obronny. Jesteśmy gotowi do kontynuacji naszych działań. Mamy także wspólne poglądy na potrzebę walki ze zorganizowaną przestępczością. Będziemy wymieniali się własnymi doświadczeniami. Polska jest gotowa do pełnej współpracy. Dziękuję także za zrozumienie i wsparcie. Zresztą ono jest wzajemne, jeśli chodzi o nasze podejście do nielegalnej migracji. Tu szczególnie w tym regionie, w tej części Europy, to ma dodatkowy wymiar bezpośrednio związany z bezpieczeństwem. Ochrona granicy z Rosją i Białorusią, ochrona przed nielegalną migracją jest także częścią naszej polityki obrony jako takiej, ponieważ oba reżimy, moskiewski i ten z Mińska, używają nielegalnej migracji jako narzędzia do takiej nowej, specyficznej hybrid war. Musimy mieć tego świadomość i potwierdziłem także panu premierowi, że Polska będzie zdeterminowana w skutecznej ochronie naszej granicy wschodniej. Dziękuję także za wymianę uwag na temat potrzeby ochrony naszych rynków przed nieuczciwą konkurencją. To jest doświadczenie i szwedzkie, i polskie będzie bardzo przydatne w kształtowaniu także polityki europejskiej, jeśli chodzi o kwestie rynku wewnętrznego, konkurencyjności, także oczywiście w kwestiach geopolitycznych i obronnych. Będziemy współpracowali, Polska i Szwecja, także w najbliższych miesiącach bardzo intensywnie nad kształtowaniem takiej przyszłej polityki europejskiej, która będzie chroniła także nasze kraje, nasze rynki przed nieuczciwą konkurencją. Poinformowałem pana premiera o problemach, jakie mamy tutaj z naszym rynkiem, jeśli chodzi o produkty rolne, żywnościowe. Protesty naszych rolników mają sporo uzasadnienia. Będę oczekiwał od wszystkich naszych partnerów i przyjaciół w Europie współpracy na rzecz takich rozwiązań, które będą potrafiły pogodzić potrzebę ochrony klimatu z żywotnymi, absolutnie egzystencjalnymi interesami dużych grup społecznych i zawodowych. W naszym przypadku dotyczy to dzisiaj przede wszystkim rolników. Jeszcze raz bardzo dziękuję też za tę promocję naszej współpracy w szerszych formatach. Bardzo się cieszę, że będziemy mogli, Polska i Szwecja, wspólnie projektować agendę dla większej grupy państw tutaj z basenu Morza Północnego, państw nordyckich. Dziękuję już w tej chwili za zaproszenie do tej współpracy. Ona już ma miejsce. Bardzo się cieszę, że będziemy mogli także blisko współpracować, jeśli chodzi o przyszłe rozdania europejskie. Polska i Szwecja ma tutaj także przede wszystkim wspólne interesy i wspólne poglądy. Jeszcze raz dziękuję. Mam nadzieję, że wasza epopeja w sprawie NATO szybko znajdzie swój finał. Jestem też do twojej dyspozycji, jeśli chodzi o działania na rzecz jak najszybszego zakończenia tego procesu. Byłoby niewybaczalnym błędem, gdyby jedno państwo natowskie zablokowało obecność drugiego państwa gotowego do aktywnej pracy na rzecz naszego wspólnego bezpieczeństwa. Także możesz tutaj liczyć na Polskę i na mnie i proszę w każdej chwili, proszę się nie wahać, Polska i ja osobiście będziemy gotowi do pełnego wsparcia w tej sprawie.
Prime Minister, dear Donald, thank you so much for hosting us here today, and I really value your support, and I really value having you as a colleague in these complicated times.
Donaldzie, dziękuję bardzo, dziękuję za przyjęcie w Warszawie. Bardzo cenię sobie Twoje wsparcie i naszą współpracę, koleżeńską współpracę w tych niełatwych, skomplikowanych czasach.
We have known each other for quite some time now, and I know that both you and I see great potential in a stronger cooperation between our two countries, as well as cooperation between Poland and Sweden and the other Nordic Baltic countries.
Wiem, że obaj widzimy potężny potencjał w silnej współpracy między naszymi obydwoma krajami, a także we współpracy Polski, Szwecji i innych państw bałtyckich.
Let me first begin to convey our condolences to Alexei Navalny's family and to all those people tirelessly advocating for a political change inside Russia.
Może zacznę od kondolencji dla rodziny Aleksieja Nawalnego i dla wszystkich tych, którzy niezmordowanie domagają się w Rosji zmiany politycznej.
The Russian authorities and President Putin personally bear full responsibility for his death.
Prezydent Putin ponosi osobistą odpowiedzialność za śmierć Nawalnego.
Russian officials must be held accountable and responsible, and Sweden would propose that EU consider introducing a new separate sanction regime for Russia in response to the violations of human rights.
Takie osoby jak Putin powinny być doprowadzone przed wymiar sprawiedliwości. Dlatego Szwecja chciałaby, żeby Unia rozważyła wprowadzenie kolejnego pakietu sankcji w reakcji na tę śmierć.
Let me also say that the best way to honor Navalny's legacy is by sticking to support to Ukraine.
Myślę, że będzie to najlepszy sposób na uczczenie
Sweden and Poland are strong and committed partners when it comes to the need to mobilize stronger support for Ukraine to withstand Russia's brutal aggression.
życia Nawalnego. Myślę, że takim dowodem uczczenia jego życia będzie również wsparcie dla Ukrainy. Musimy się mobilizować po to, by Ukraina mogła przeciwstawiać się brutalnej rosyjskiej agresji.
How we act now will influence the outcome not only of the war, but also of our shared future and security.
To, co robimy dzisiaj, będzie miało wpływ na wyniki wojny, a także naszej przyszłej wspólnej sytuacji bezpieczeństwa.
I would like to express my strong appreciation for Poland's leadership on supporting Ukraine and the ambitious approach declared by the new Polish government.
Chciałbym tutaj wyrazić uznanie dla Polski za taką pozycję lidera w wsparciu Ukrainy.
That's extremely good example for all the other European countries.
Stanowisko wyrażane przez nowy polski rząd jest to niezwykle ważny przykład dla wszystkich państw europejskich.
We are living in a new and dangerous reality, facing the greatest And defense challenges since the height of the Cold War.
Żyjemy w nowej, niebezpiecznej rzeczywistości najeżonej wyzwaniami dla bezpieczeństwa i obrony najważniejszymi od czasu zimnej wojny.
Together with Prime Minister Tusk, we discussed the need for Europe to take greater responsibility for our own security, including by strengthening Europe's defense industrial capabilities, those we have a lot of in Poland and in Sweden.
Razem z premierem Tuskiem mówiliśmy o tym, aby zwiększyć naszą odpowiedzialność za bezpieczeństwo, w tym również za wzmocnienie potencjału produkcji zbrojeniowej w Europie, w Polsce i w Szwecji również.
We also look forward to further deepen our bilateral security and defense cooperation with Poland as a NATO ally.
Jesteśmy też gotowi na wzmocnienie naszej dwustronnej współpracy w obszarze obrony i bezpieczeństwa również już jako członek NATO.
Together with Poland and the other Nordic Baltic countries, we look forward to strengthening the security of the whole Baltic Sea area.
Podobnie jak inne państwa bałtyckie chcielibyśmy wzmocnić bezpieczeństwo w całym obszarze Morza Bałtyckiego.
Sweden and Poland not only share a common history, as we all know, but even more importantly, we share a common future.
Szwecja i Polska mają wspólną historię, wszyscy ją znamy, ale oprócz tego mamy przecież wspólną przyszłość.
Together with my government.
Wspólnie z moim rządem już teraz liczę na współpracę w kolejnych latach i w odnowę naszego strategicznego partnerstwa, wspólnego zaangażowania we współpracę w obszarze bezpieczeństwa i obronności, a także w zakresie biznesu i innowacyjności.
I am very much looking forward to work with you in the years ahead and to renew and develop our strategic partnership, a joint commitment to deepen our cooperation in the field of security, not least, and defense policy, as well as in business and innovation. Sweden certainly welcomes a strong and constructive Polish voice in Europe, and we are delighted to have you back at the European Council.
Szwecja ceni sobie konstruktywny i pozytywny głos w Unii Europejskiej.
I will be a committed partner to Poland during your EU presidency in less than a year.
Cieszymy się, że wrócił Pan do Rady. W ciągu roku,
Our discussions today on EU affairs has reaffirmed that there are several areas where Sweden and Poland are very like-minded and where we see great potential for closer cooperation.
ostatniego roku sprawowaliśmy prezydencję szwedzką. Polska będzie tę prezydencję sprawować. W wielu sprawach myślimy podobnie i widzimy spory potencjał współpracy.
We agree, for example, that competitiveness and productivity need to be at the core of the agenda.
Konkurencyjność i wydajność powinny być jednymi z centralnych punktów agendy europejskiej.
The European economic base needs to grow for us to be able to tackle long-term challenges, such as investing in green and the digital transition.
Europa potrzebuje wzrostu gospodarczego po to, żeby dokonała się transformacja ekologiczna i cyfrowa.
I'm joined here in Warsaw today by the Swedish Minister for Justice.
Dzisiaj w Warszawie towarzyszy mi szwedzki minister sprawiedliwości.
Law and order and the fight against international organized crime is another important area where we see potential in working closely together.
Prawo, porządek, walka z międzynarodową przestępczością zorganizowaną to kolejne obszary, gdzie widzimy kolejne możliwości współpracy.
Both Sweden and Poland are now, at last, on our journey towards joining the European Public Prosecutor's Office.
Szwecja i Polski, zarówno Szwecja, jak i Polska złożyły wnioski o przystąpienie do Europejskiej Prokuratury, co nam tylko pomoże.
That can really help both countries. After this meeting, we will continue with the visit to Frontex, headquartered here in Warsaw, to learn more about their important work in controlling our borders, supporting Europol in combating serious cross-border crime, and their assistance to member states in the field of return of migrants, important to both our countries.
Będę dzisiaj również wizytował Frontex, który ma siedzibę w Warszawie, gdzie dowiem się, jak wyglądają prace nad ochroną zewnętrznych granic Unii, a także współpraca z Europolem w zakresie zwalczania przestępczości zorganizowanej, jak również jak wyglądają operacje powrotowe.
Let me end by welcoming you, dear Donald, to a meeting with our Nordic Baltic colleagues this autumn, if we can find in our agendas.
Cieszę się, drogi Donaldzie, że na nasze spotkanie już jesienią z innymi krajami bałtyckimi i nordyckimi.
Thank you so much once again for your warm welcome. Thank you.
Miejmy nadzieję, że uda nam się znaleźć datę na to spotkanie.
Bardzo dziękuję. Thank you very much. I proszę o pytanie.
Prime Ministers, Swedish television.
Telewizja szwedzka, panowie premierzy.
Migration has long been a highly divisive topic, and I would like to ask you, where do the two of you find common ground in protecting the borders, but still ensuring a fair and humane policy on migrants?
Migracja to jeden z tematów, który bardzo dzieli społeczeństwa, czy i kraje. Czy widzą panowie wspólny mianownik, jeśli chodzi o ochronę granic, ale równocześnie z zachowaniem zasad sprawiedliwego i ludzkiego traktowania migrantów?
And secondly, on behalf of many colleagues here in the room, we would like to specifically ask the Swedish Prime Minister regarding the NATO accession.
Mamy też konkretne pytanie do pana premiera Szwecji dotyczące akcesji Szwecji do NATO.
What does Viktor Orban mean by saying steps have been taken recently together with you to unlock the blocking?
Co ma na myśli Viktor Orban, który mówi, że w ostatnim czasie podjęto kroki razem z panem w celu odblokowania sytuacji?
What is your ongoing discussion with Prime Minister Orban?
Jak wyglądają te dyskusje?
Okay, let me start. Well, obviously, when we talk about migration,
Dobrze, to może ja zacznę. Zacznę od migracji.
it happens to be the fact that Frontex is headquartered here.
Frontex ma siedzibę właśnie w Warszawie.
I think we have very similar views on the need to have a very controlled and
I obaj podzielamy poglądy dotyczące
migration policies all over Europe. I think that has been, for obvious reasons, the last years.
kontroli polityki migracyjnej zakładającej większą kontrolę przez ostatnie lata, właściwie od 2015 roku widzimy, co się dzieje, jeśli przepływy migracyjne nie są kontrolowane, jakie wynikają z tego skutki.
We had our experiences 2015, what happens when you have an uncontrolled wave of migrants and all the consequences that had. And now we are supporting each other, but also other European countries in safeguarding that migration is under control and that those who actually are not
Obaj wspieramy takie podejście, jak również inne kraje w działaniach służących właśnie kontrolowaniu migracji.
do not gain asylum here in Europe, that they actually return to their countries of origin.
Chodzi również o to, by te osoby, które po złożeniu wniosku o azyl otrzymały decyzję odmowną, były efektywnie zawracane.
And I think we, for obvious reasons, we have learned that lesson for the last years. So I think we are very much aligned in these topics.
Tu, wydaje mi się, między nami istnieje wspólnota poglądów.
When it comes to Hungary, I look forward to go to Budapest, and we will certainly let you know when the date
Jeśli chodzi o NATO, akcesję do NATO, będę jechał do Budapesztu.
is decided. I don't know specifically what he meant by that, but we have had a few pieces of conversation last weeks, and I simply think there is a strong will to finalize this
Trafi do Państwa data tej wizyty, kiedy tylko zostanie ustalona. W ostatnich kilku tygodniach kilkakrotnie rozmawiałem z węgierskim premierem. Wydaje mi się, że jest silna wola sfinalizowania tego procesu akcesji Szwecji do NATO.
process of NATO accession. But I think the Hungarian Prime Minister is more suitable to reply to that question himself.
Węgierski premier, wydaje mi się, powinien być bardziej adresatem pana pytania, ale już teraz oczekuję na te spotkania, planowane spotkania, aby ta finalizacja się dokonała.
But I look forward to have the meeting. I look forward to finalize the NATO accession.
To protect our territory and our borders. I mean the Polish one, but also the European border.
Granic Polski, granic Europy to nasz podstawowy obowiązek.
This is our first obligation. This is, in fact, traditionally maybe the first task, the first duty for all the states, to protect your territory and your border.
Tradycyjny, pierwszy obowiązek państwa to ochrona terytorium i granic.
This is why one of The first decisions just after the election in Poland was to modernize our fence on the Belarusian border.
Jedną z pierwszych decyzji po wyborach w Polsce była decyzja o modernizacji zapory na granicy z Białorusią.
As you know, the border, I mean the illegal migration, is used by President Lukashenko as a form of aggression against Poland.
Nielegalna imigracja jest wykorzystywana przez prezydenta Łukaszenkę jako forma agresji wobec Polski.
This is why, at least here, in this part of Europe, the problem of migration, the problem of our borders, is a problem of
Właśnie dlatego tutaj, w tej części Europy, problem migracji, problem granic
not only of asylum
dotyczy
rules. It's not only a humanitarian question, but also a question of our defense and our safety, security.
zagadnień humanitarnych, procedur azylowych, a ponad wszystko to kwestia naszej obrony i naszego bezpieczeństwa.
I think and I hope that we will find a common language and also will be ready to act together with Sweden to make again as our highest priority the security of our borders and territory.
Myślę i mam nadzieję, że uda nam się znaleźć wspólny język. Będziemy wspólnie działać razem ze Szwecją, by te sprawy, sprawa bezpieczeństwa naszych granic i naszych terytoriów stała się istotnym priorytetem.
And this is one of my national priorities now, but what I feel is that we have to correct, at least to correct also our European paradigms on this.
To nasz priorytet narodowy. Myślę, że paradygmaty europejskie w tym zakresie również powinny zostać skorygowane.
And I'm ready to discuss with everyone about these priorities.
To jeśli chodzi o priorytety.
Our security will be also on the top of our activities as a future presidency.
Bezpieczeństwo będzie również jednym z priorytetów polskiej prezydencji Unii Europejskiej.
And I hope and I am absolutely sure that I will find a common language with our Swedish friends here.
Mam nadzieję, jestem głęboko przekonany, że razem z naszymi przyjaciółmi szwedzkimi uda nam się znaleźć wspólny język.
Just one remark about Mr. Orban and
I jeszcze jedna uwaga dotycząca pana Orbana.
the problem of the presence of Sweden in our pact, in our
Jego stanowisko dotyczące obecności Szwecji w Sojuszu Północnoatlantyckim.
alliance. It's unacceptable, not only from my point of view, that one country can block the other one, especially in the context of the war with Russia in Ukraine.
To jest nieakceptowalne. I myślę, że to nie tylko ja tak sądzę, że jeden kraj będzie blokował akcesję.
And this is why we have to press our friends in Budapest to do what they should do.
Zwłaszcza, że mamy wojnę w Ukrainie. Stąd należy wywierać nacisk na naszych przyjaciół w Budapeszcie, by zrobili to, co powinni zrobić.
I'm not sure that yesterday's message from Budapest is a serious one or not, because I still can't understand what is the real reason of this delay.
Nie wiem, czy wczorajszy przekaz z Budapesztu należy brać poważnie, czy też nie. Tak się zastanawiam, jaki jest faktyczny powód tego opóźnienia.
It's, frankly speaking, maybe Ulf, maybe you know something more, but I had...
Mówiąc szczerze, być może Ulf wie coś więcej.
The problem is that I had never heard any single argument, rational argument of this prolongation of the voting in the British Parliament.
Nigdy nie słyszałem jakichkolwiek argumentów, chociażby ze strony rosyjskiej, dotyczących wydłużenia procedury głosowania nad protokołem akcesyjnym w parlamencie węgierskim.
It's still something really strange and for the Polish point of view unacceptable.
Z punktu widzenia Polski takie postępowanie jest nieakceptowalne.
Bardzo. Kolejne pytanie i ostatnie.
Dzień dobry, Małgorzata Mielcarek, TVN24. Ja pozwolę sobie zadać pytanie po polsku o sprawę, która dziś w Polsce jest niezwykle ważna. Chodzi o posiedzenie komisji, która ma zbadać inwigilację systemem Pegasus, która to posiedzenie odbywa się w tej chwili w Sejmie. Po pierwsze pytanie o to, jakie są pana premiera oczekiwania wobec prac tej komisji, ale też kiedy opinia publiczna będzie mogła poznać pełną listę osób inwigilowanych tym systemem, przynajmniej częściową listę, ale też czy pełen komplet dokumentów w tej sprawie trafił już do prezydenta Andrzeja Dudy, a jeśli nie, to co stoi na przeszkodzie, żeby już ten pełen komplet do niego trafił?
Kwestia używania systemu Pegasus do podsłuchiwania i inwigilowania naszych obywateli musi znaleźć swoje pełne wyjaśnienie. Po to jest komisja śledcza. Ja nie jestem od tego, żeby formułować jakieś oczekiwania, bo ta komisja śledcza i działania także prokuratury w tej kwestii, przecież nie tylko komisji śledczej, nie są na jakieś polityczne zamówienie. My musimy sprawę wyjaśnić z oczywistych względów. Jest nie do pomyślenia, żeby, znaczy to, co już wiadomo publicznie, żeby przejść do porządku dziennego nad faktem, że przy pomocy tego typu mechanizmów jak Pegasus podsłuchiwano polityków czy liderów opinii społecznej, których jedyną winą było to, że byli krytyczni wobec działań rządów PiS-u. Ja nie będę żadnej z tego typu spraw używał jako narzędzia do walki politycznej. Dlatego proszę ode mnie nie oczekiwać, że będę wyciągał jakieś najsmaczniejsze kawałki z tej dokumentacji i epatował opinię publiczną. Od tego są odpowiednie służby i tutaj zalecana jest taki poziom realnej odpowiedzialności. To jest kwestia szacunku dla naszych instytucji, przepisów. Wszystko, co można było i co można będzie ujawnić, będzie ujawnione. Pan prezydent, jeśli jest tylko, ja to powiedziałem bardzo otwarcie panu prezydentowi w czasie tego spotkania. Wszystkie dokumenty są do dyspozycji pana prezydenta, jeśli wyrazi zainteresowanie. Ten, który był dokumentem jawnym, został przeze mnie panu prezydentowi pokazany w czasie tego spotkania. Natomiast ja w przeciwieństwie do moich poprzedników Nie będę używał materiałów tajnych, materiałów ze śledztwa, po to, żeby stawiać pana prezydenta czy kogokolwiek z moich oponentów w kłopotliwej sytuacji. Jeśli pan prezydent wyrazi wolę zapoznania się z jakimkolwiek dokumentem, odpowiednie służby, począwszy od prokuratora generalnego, pana ministra sprawiedliwości, jest tutaj dzisiaj na sali, potwierdza to skinięciem głowy. Tak jak powiedziałem, wszystko jest do dyspozycji pana prezydenta. Na razie nie wyraził zainteresowania. Nie jest moją rolą oceniać dlaczego, ale jeśli tylko zechce mieć wgląd do któregokolwiek z dokumentów, pan prokurator generalny, minister koordynator do spraw służb specjalnych są do dyspozycji pana prezydenta z dokumentacją, którą można na tym etapie ujawnić. Ja bardzo bym chciał, żeby efektem pracy wszystkich państwowych służb i komisji śledczych było przede wszystkim uwolnienie Polski od tej atmosfery duszności i dwuznaczności. Ja nie chcę tutaj komentować tych dziesiątek i setek już domysłów, kto jest na liście Pegasusa, kogo PiS podsłuchiwał. Sam fakt, że w Polsce narasta przekonanie, że PiS podsłuchiwał wszystkich, także siebie nawzajem, jest czymś trudnym do zniesienia, więc jeśli tylko decyzja prokuratora generalnego i służb specjalnych co do ujawnienia części czy całości dokumentów, jeśli oni będą z tym gotowi, ja będę szczęśliwy, że wreszcie ten spektakl się zakończy. Niestety nie mam żadnych wątpliwości, że kwestia używania Pegasusa wobec opozycji, wobec liderów opinii publicznej to jest tylko fragment ponurej rzeczywistości. Pegasus był bardzo kosztowną i skomplikowaną procedurą. Prawdziwy kłopot polega na tym, że ta presja ze strony pisowskich służb, w tym używanie policji, CBA, podsłuchów, to nie jest tylko właśnie kwestia Pegasusa, tylko też tradycyjnych metod działania. Nie wiem, czy kiedykolwiek będziemy w stanie dowiedzieć się o każdym szczególe działania tych ludzi przeciwko własnym obywatelom. Ale jeśli tylko prokuratura i służby uznają, że jest to możliwe, będziemy ujawniali każdy z tych działań. Ale nie dlatego, że ja tak chcę, tylko dlatego, że takie będą decyzje instytucji odpowiedzialnych za te działania. Ja na pewno nie będę nikogo epatował moją wiedzą. Nie usłyszycie ode mnie państwo tego, co wypowiedział ostatnio pan prezes Kaczyński, że on co prawda nigdy nie słyszał o Pegasusie i nic nie wie na ten temat, ale dokładnie wie, kto był podsłuchiwany. Więc ja nie mogę potwierdzić tego, co pan Kaczyński na ten temat opowiada. Będę starał się tu być naprawdę maksymalnie odpowiedzialny.